Cześć, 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 siemanko. Dziś zrobimy sobie drugie zadanie z próbnej matury z Operonu z tego roku. Dokończ zadanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Połowa liczby takiej jest równa. No dobra, żeby zobaczyć, jaka jest połowa tej liczby, na początku musimy wiedzieć, ile ta liczba konkretnie wynosi, więc na początku ją policzmy. Czyli mamy co? Pierwiastek jeden wspólny z trzydziestu dwóch razy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu. No i co oznaczają ogólnie pierwiastki? Pierwiastek, jak już wiadomo, oznacza, że jeżeli jest pierwiastek drugiego stopnia, to że musimy znaleźć dwie liczby, które są takie same, które przemnożone przez siebie dają nam liczbę pod tym pierwiastkiem. Tak samo działa to innego stopnia. Jeżeli mamy pierwiastek trzeciego stopnia, to musimy znaleźć trzy takie same liczby, które pomnożone przez siebie dają nam tą samą liczbę. Czyli w naszym przypadku mamy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu i nim się pierw zajmiemy, ponieważ on jest najbardziej zagnieżdżonym pierwiastkiem. Zawsze od tego zaczynamy. Pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to wiadomo, że to jest dwa. W takim razie przepiszemy sobie początek, czyli trzydzieści dwa normalnie przypiszemy i ten pierwiastek i zamiast pierwiastka trzeciego stopnia z ośmiu zapiszemy sobie razy dwa, ponieważ z tego nam wychodzi dwa. No i teraz ładnie widzimy, że to będzie po prostu pierwiastek z trzydziestu dwóch razy dwa, a trzydzieści dwa razy dwa to jest przecież sześćdziesiąt cztery. Możemy to śmiało wymnożyć, ponieważ to jest pod jednym pierwiastkiem. I no i wiemy, że pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to jest po prostu osiem. W takim razie połowa tej liczby to jest po prostu ta liczba dzielona na dwa, a osiem na dwa daje nam cztery, czyli odpowiedź B.